Stara, zrujnowana obora była jedyną z pierwszych stodół, które Thompsonowie zbudowali na Coldwind Farm. Pierwotnie miała ona pomieścić chore zwierzęta w bezpiecznej odległości od reszty inwentarza żywego, ale żadne zwierzę, które do niej weszło, nie przeżyło. Dochodzenie wykazało, że budynek był zarażony toksyczną pleśnią. Thompsonowie doszli do wniosku, że musi to być wada konstrukcyjna lub coś związanego z wilgocią drewna. Zbudowano nową stodołę, a starą oborę pozostawiono, by zgniła w cieniu. Cześć, dzień dobry, ja jestem Dusia i witam Was serdecznie w odcinku, który będzie opisywał pękniętą lub spękaną oborę w grze Dead by Daylight. Spękana Obora to jedna z pięciu map w krainie zimnego wiatru, czyli na Coldwind Farm. Stodoła jest to główny punkt orientacyjny na mapie. Zawiera generator, cztery szafki, potencjalnie skrzynię oraz potencjalnie może zawierać również schody do piwnicy. Stodoła to duży, parterowy budynek, który posiada cztery wejścia oraz dwa okna. Kilka ciekawostek o tej mapie, które mogą Was zainteresować. W plikach gry Stodoła występuje pod nazwą Barn. A dodatkowo zaktualizowana mapa z patcha cztery kropka siedem kropka zero zawiera zamurowany pokój Hillbilly'ego, czyli wieśniaka, który był tam trzymany przez rodziców jako dziecko. Dajcie mi koniecznie znać, czy wiedzieliście o tych ciekawostkach oraz czy lubicie grać na tej mapie. Jeżeli obejrzeliście do końca, napiszcie proszę w komentarzu Stodoła, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!